W dniu dzisiejszym podpisaliśmy umowę z Polskim Stowarzyszeniem Prawników Przedsiębiorstw. Bardzo cieszymy się z nawiązania tej współpracy, ponieważ dla naszej kancelarii Traple Konarski Podrecki i Wspólnicy będzie to okazja do rozszerzenia nie tylko tego, co robimy i przekazania informacji do naszych klientów i nowych klientów, którzy są stowarzyszeni w ramach organizacji, ale też myślimy o podniesieniu jakości wielu usług, które są oferowane dzisiaj na rynku. W rozmowie z panem prezesem Waldemarem Koprem dowiedzieliśmy się, że bardzo interesującą kwestią jest wprowadzenie takich narzędzi jak Legal Tech do przede wszystkim współpracy pomiędzy przedsiębiorstwami a kancelariami zewnętrznymi. Myślimy, że właśnie w tym obszarze będziemy starali, starali się sprawdzić i przedstawić nowe rozwiązania. Ale to nie tylko to. Jako kancelaria prawna z ponad już prawie dwudziestopięcioletnim doświadczeniem będziemy starali się przekazać także informacje o bieżących pracach legislacyjnych, a także dowiedzieć się od przede wszystkim członków stowarzyszenia, co jest tak naprawdę ważne we współpracy między kancelarią zewnętrzną a prawnikiem wewnętrznym. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy przede wszystkim stowarzyszeniu za zaproszenie do współpracy, ale też cieszymy się, że ten rok będzie właśnie okazją do nowych wyzwań.